Mm, słonko świeci, ptaszek kwili. Może byśmy coś wypili. Witajcie w kuchni Kwasiora. I to właśnie z tej przesympatycznej okazji zapraszam Was na starosłowiański napój mieduchą zwany. Mieduchę piły dzieci, mieduchę piły kobiety, ale przede wszystkim mieduchę pili słowiańscy woje, którym to miała dodawać niezrównanej krzepy i zapewniać pomyślność w łowach. Co też będziemy potrzebowali do wykonania tego nietuzinkowego napoju? Zapraszam na drewno. Do przygotowania mieduchy potrzebować będziemy szklankę ciepłej, ale nie gorącej wody, dębową beczkę, ta jest dziesięciolitrowa, drożdże suszone bądź świeże, jak suszone, łyżka stołowa, jak świeże, dwie łyżki stołowe, miód jeden kilogram, ten jest wielokwiatowy, nieco już skrupiały, ale to żaden problem, spadziowy również się świetnie do tego nadaje oraz dziesięć litrów wody źródlanej bądź studziennej. I teraz całą przygodę zaczynamy od sporządzenia zaczynu drożdżowego. Zaczyn, bo zaczyna się coś, zaczyna się proces fermentacji, bo mieducha będzie napojem fermentowanym, ale bezalkoholowym, nie ma żadnego problemu. E, to też do ciepłej wody dodaję nieco miodu, drożdże, całość dobrze mieszam, przelewam do beczki, później przelewam do tej beczki wodę, miód i wtedy się widzimy. Mm, ależ przesympatycznie to pachnie. Połączenie miodu z dębiną. Przewspaniały zapach. I teraz tak, w ciepłe miejsce na jeden dzień, a później na kolejnych dni sześć, od, sześć <laughs> odstawiamy w chłodne miejsce, tak żeby w sumie dni siedem trwało robienie mieduchy. Do zobaczenia. Minęło siedem dni. Na początku fermentacja burzliwa, później cicha, która następnie ustała całkowicie i napój dojrzewał już sobie w spokoju. I teraz tak, jak to pachnie? A, pachnie beczką dębową, pachnie miodem, pachnie zapiwem delikatnie, zakwasem chlebowym. Ach, niesamowita sprawa, orzeźwiający taki zapach, taki, taki, ua, taki na lato dobry, taki już wiem, że będzie dobrze. I teraz tak, naczynie, yy, ponieważ osad tutaj nam się ostał na dole, my go nie chcemy, to też delikatnie zawartość beczułki przelejemy do naczynka.
Chodźcie, zobaczcie, jak to wygląda w beczce. I voilà! Gdybym mógł malować obrazy, wyglądałyby one właśnie tak, jak mieducha. I teraz eksperymentujcie z rodzajami miodów. Miód spadziowy, wrzosowy, wielokwiatowy, czy też gryczany, niezwykle zdrowy. Każdy wprowadzi tutaj swoją nutę smakową oraz zapachową do mieduchy. I teraz butelczyny przechowujcie w ciemnych, chłodnych i przewiewnych, suchych miejscach i raczcie się, kiedy tylko wola, bowiem mioducha jest napojem prozdrowotnym. Nie zawiera alkoholu, ponieważ była tutaj fermentacja z dostępem powietrza i cały alkohol siu, wyleciał sobie w kosmos. Więc dzieciaki, więc kobiety, ale mężczyźni przede wszystkim winni raczyć się mieduchą właśnie. Ale co najważniejsze, pijąc ten napój, kultywujemy naszą słowiańską, polską tradycję. Niesamowita sprawa. Pozdrawiam i do zobaczenia. Woo! Ach, dobra, dobra, lekko gazowana, niezwykle rześka, lekko słodziuśka, miodowa, niesamowita. I wiecie co? Mamy tutaj w tej butelce uchwycony, zamknięty czas, zamknięty pierwotny smak napoju, który przed wiekami na tych ziemiach pili właśnie nasi przodkowie. Niesamowita podróż w czasie. Ach, idę nastawić następną butelczynę. Beczułkę znaczy się. <laughs>
Grają też grajkowi wściekle w swojej kapeli. Cały tłum zdzieczały w krosach się weseli. Cała karczma nasza w otchłań się zatacza, zmora z najgorszego snu woła ciebie. Cała karczma nasza w otchłań się zatacza, zmora z najgorszego snu.
Woła ciebie.
Ach. Tak sobie myślę, że zamiast toksycznego i ogłupiającego etanolu, to taką mieduchę sobie dawajcie w prezencie. Coś wspaniałego, opowiadajcie, co to jest za napój i krzewcie tradycję słowiańską wśród znajomych. I też tak się dziwię, dlaczego nikt nie wpadł na pomysł, żeby takie coś sprzedawać w sklepach. Bo nie tylko te napoje w butelkach dosładzane, dobarwiane, nie wiadomo czym, ale mieducha, trzy składniki, woda, drożdże, miód i odrobina czasu. Nic więcej do szczęścia nie trzeba. A pokażę wam jeszcze, jak się robi mieduchę aromatyzowaną kwiatami czarnego bzu. Taki przepis. A sezon na kwiaty czarnego bzu za pasem. I tak gaworzymy i butelczyny już zaraz nie ma, osuszona będzie. Ach, ale to dobre. Ale!